Elegancko.
O, zaraz lepiej. O, teraz cię dobrze widzę.
Dobra, błysk cipki. Co to jest za komenda? A jest.
Ale zajebisto masz tą cipeczkę, ale bym cię normalnie rżnął, Angelika, bym cię rżnął. Ściągnij koszulkę. Siedź bez koszulki.
No dobra, niech ci będzie. Zobaczę tą komendę, co tu się wydarzy. No to ściągnie? Serio?
<laughs>
Dobra, no najpierw czapkę ściągnie.
Koszulkę do góry, Angelika.
No zara, zara. Wszystko po kolei. A dużo lepiej.
Koszulkę do góry.
Dużo lepiej bez tej czapki.
Cycuchy na wierzch.
Normalnie.
No, ściągaj to. Ładne masz cycki, takie nie za duże, nie za małe, sam raz. I cipulę też pokaż. Ściągaj tą, no, weź się ładnie rozbierz. Masz ładne ciało, ładna cipeczka, ładne cycki, ładna twarz, cała ładna jesteś.
To jest fascynujące. Jak tam mój puls? 73 tylko, ale niski. Było 80.
Ale bym cię rżnął. Rżnęłabyś się ze mną? Angelique, Angelique, tylko czapeczkę załóż. Nic poza tym.
O, akurat. Ale zajebiście, bo czapkę naprawdę zakłada. <laughs> Ja fidi.
I idź dalej, żeby cipkę było widać. Daj cipkę do kamerki.
Mariusz. Ja z nim cały czas...
Angelika, cipeczkę do kamerki.
Mam z nim cały czas kontakt. On chce żyć w tym. Uwierz mi, on chce w tym żyć, bo mi było go momentami szkoda. Tłumaczyłem mu na wszelkie sposoby, do niego nic nie dociera. Pokaż dildo.
O, znikasz, co się stało? O, wibratorek. Dildo. <laughs> Zapinaj się, Angelika, zapinaj się. I pomyśl, że to ja. <laughs> Taka niewinna dziewczynka jesteś teraz.
A to tak, Mariusz. To jest...
Niewinna dziewczynka.
Wbrew pozorom, mógłbyś mnie obwiniać,
Fajne warkoczyki. <laughs> Białe warkoczyki.
bo przyczyniam się do tej iluzji. Jestem z tego doskonale sobie... Jestem doskonale tego świadom, nie?
Ale... Może to być dziwne, ale wydaje mi się, że sprawia mu jednak za to radość. <laughs> Kurde, jeszcze bardziej brudne.
Marcin, pokaż się na samolociku.
Ja pierdolę, ale ona ma cycuszki. <laughs> Zaraz ja muszę się mu pokazać. Ale jak to ogarnąć? Ale wy tego nie zobaczycie, najgorzej.
Prawa ręka, pokaż się.
Zara, zara, muszę to ogarnąć. O nie, nie tu. Cholera jasna.
Co tam piszesz?
Kurwa, nie to. <laughs> A to może zostać. <laughs>
List miłosny? <laughs>
Nie, to nie to. Ale...
Co ty tam, Angelika, piszesz cały czas?
Kurwa, dawno tego nie używałem. Ej, nie mogę mu się pokazać, nie mogę tego znaleźć.
Długośmy się nie widzieli, nie, Angelika?
Napisałem mu, czekaj. Kurwa mać. Gdzie był ten wariacik w samolocie? Ups.
Co to jest?
Pokazałem mu mównicę przez przypadek. <laughs> Ej, no ale jajca. O, znalazłem. Ej. Tylko muszę to ogarnąć. Ja mu się zaraz tak pokażę. O. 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 Dobra, ja mu się tak pokażę, nie? Po drugiej stronie, bo tu Angelika jest w stroju Ewy.
Co ty tam, na pianinie grasz?
Angelika jest w stroju Ewy.
<laughs> O, <laughs> cześć! <laughs> Co masz? Jesteś osa, pszczółka, pszczółka Maja.
Normalnie. <laughs>
Pszczółka Maja sobie lata.
O, o, o. Ja PD. Dobra, <clears throat> połączę go z kimś, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Andrzej, co ty tam piszesz?
Ja, dziadek.
Co tam?
Dziadek, wiesz, że ten taki gościu cię w internecie ośmieszył i normalnie zrobił, jak taką laską gadałeś. To cię nagrał i w internet wrzucił.
Z czym zrobił?
No. Ja oglądałem to przed chwilą.
Kto mnie ośmieszył?
Ale chodzi mu o Robaliniego chyba.
Taki gościu, Odyn Live się nazywa.
A, to ja. O.
Modelaj?
No i ty mówi Odyn Live, no i ty mówi, normalnie wszystko jest jak gadasz, normalnie, że jakaś z dupeczką jakąś gadałeś.
Odyn Live.
I on cię nagrał, on w chuja cię zrobił.
No gadałem.
No i on cię w chuja zrobił i w internet wrzucił.
Ja?
Jo?
No serio, no tak to bym cię nie znał, przecież no wiesz, że pierwszy raz się widzimy.
Mm. A czemuś ty wskoczył? Bo ja z tą dupą cały czas byłem na kamerce, a ty wskoczyłeś.
<laughs>
<laughs>
No to cię w chuja robią. <laughs>
Ja PD.
Siemano.
Siemano.
Muszę sprawdzić, te laski nie są rozebrane. Dobra, jest git. Okej, jest gitowa.
Niezła Amelia.
No, Baltazar najwidoczniej tak. <laughs> Kurwa, znajdź się ktoś ciekawy.
Siema.
Właśnie się
Siema.
Co tam mordeczko słychać?
Co? W porządku.
Co tam słychać mordeczko?
Wszystko w porządku.
Siema Andrzej.
Siema.
Prawda. 3 złote. Andrzeju, proszę uwolnij wielka końska głowa. Zostań w zastępie oginków. Proszę cię, księżniczka wielka końska głowa jest gnębiona przez mysiego ryja i jego żonę wieloryb'i łeb. Uwolnij wielka końska głowę, Andrzej, proszę cię.
<laughs> Kurczę, miałem nadzieję, że Andreas
Jest globus.
da jakiś statement.
Kurwa no.
Siema Andrzej. <laughs>
Siema.
<laughs>
O kurwa, Andrzej, siema Andrzej! Czekaj, czekaj, czekaj.
Siema.
Andrzej!
Robię fake
Siema!
Co jest?
skipa.
Andrzej.
Uwolnij końską głowę.
<laughs> Ty dziadek, co ty gadasz?
O kurwa, ale rozjebał system. Jak ja go kocham. O chuj.
Siema Andrzej.
Siema. Masz uwolnić końską głowę.
Końska głowa jest zazdrosna. To jest goat jak chuj, nie? Laski z Ukrainy się do niego rozbierają.
No nie.
Starsze panienki klękają przed nim. I najlepsze jest to, że nie walę kitu, naprawdę tak było.
Siema Andrzej.
Siema.
Co jest?
Masz uwolnić końską głowę.
Jaką końską głowę?
No, bo siedzi w więzieniu.
Nie znam gościa.
O kurwa, nie wierzę.
Ja też nie.
O Jezu. Ale jajce. Oho.
Siema Andrzej.
Siema. Skąd mnie znasz?
A nie wiem. Tak sobie powiedziałem, pierwsze imię. Jak mi przyszło do głowy. Co tam Andrzej u ciebie?
Kłamiesz.
Nie kłamię.
To narka, trzymaj się.
Czekaj, nie, Andrzej, nie, nie, nie. Stój.
No co jest?
Cipologii?
Co?
Nie, co to są cipologii?
Spoko.
A, czemu spoko?
Karting dzisiaj był. Kolumbijki.
Kolumbijki?
Oglądałeś Kolumbijki? No widzisz.
Halo Odyn, kurwa! My się widzimy na Ome, ja sobie robię łączony Ome, nawet nie wiedziałem, że ty masz streama. Patrzę, a tu siema Andrzej, ja mówię, żeś nie skipował, a ty nie skipnąłeś. No kurwa Odyn, no.
A ja nie wiedziałem, że...
Nawet się pobawić nie dasz, no.
Ja nie wiedziałem, że...
Też akurat łączony Ome robiłem.
Ja nie wiedziałem, że to ty!
Cipologia moderator Enzunio.
Ja nie wiedziałem, że to ty.
10 złotych.
A skąd mogłem
10
Kropka, kropka,
wiedzieć?
złotych.
kropka.
Dzięki! Kurde, ja nie wiedziałem, że robisz taką trzodę. Ja nie wiedziałem, połączylibyśmy siły, przepraszam cię. Ja nie chciał, ja nie wiedział.
Siema.
Ja tak samo, Ezunio.
Co za moją dziewczynę? Cześć Amelia. Siema Andrzej. Kurwa.
Siema.
Siema.
Co tam?
Zajebiście.
No fajnie.
No i świetnie.
Zdrowie. <laughs> Co tam jakiś inny się
O, zdrowie, zdrowie na budowie! Słuchaj.
A cały czas Angelika jest na tym, jeszcze pisma od niej są.
Ona omce?
A inni się włączali, to jak to było robione, że tam inni, wszyscy mnie znali. Halo Andrzej, halo Andrzej.
Albo jesteś popularny, bo ja jestem odyn live i podobno cię ośmieszyłem. Czy czujesz się ośmieszony? <laughs>
<laughs> Zajaram się i tak zaraz idę spać już, kurwa, która druga, w pół do drugiej dochodzi.
Kurwa, pierwsza 22.
Ty będziesz do której? Do końca siedział, do trzeciej, czwartej?
No, powiem ci, mam tu jeszcze to piwko plus jeszcze 3, to jadę na maksa. Czujesz się ośmieszony, że jesteś w internecie? Chyba nie.
A ten casting się skończył?
Co się skończyło? Tak, bo tam była pula 40 minut i ona została zakończona.
Angelika mi pisała, że skończył, nie casting. A to było jakieś połączenie z tym Omegle, nie?
Tak, bo tam jest taka pula minut i po tej puli potem wracają te...
No bo ja widziałem, bo na Omegle tam te same pisma takie i te znaczki takie były z Omegle.
Angelika. 3 złote. Andrzej chce z tobą pogadać, ale Monika powiedziała, że jej kolei i mnie przełączyła.
Co to? Angelika?
Powiedz jej teraz na ekranie, że chcesz ze mną gadać. Powiedz, że chcesz uwolnić wielka końska głowę, a ja się właczę. Andrzej, proszę.
Końska głowa, niech siedzi dożywocie.
Mocne słowa, a ja ci powiem, że nie kumam, że ta końska, wielka koń...
<laughs> Co to jest ta końska głowa?
Ja właśnie chciałem ci powiedzieć, nie wiem, że ta wielka końska głowa siedzi i że
Wielka końska głowa siedzi.
chcą ją uwolnić, ale tak właściwie nie wiadomo, o co chodzi i ktoś mi mówi, wiesz, o co chodzi, a nie wiem, o co chodzi.
Trzeba uwolnić wielką końską głowę z więzienia.
Kurwa, ale...
Kropka, kropka, 10 złotych.
Nie, to było zawsze kropka, kropka, 5 złotych. <laughs> No.
<laughs>
Co? Ale kurwa, ja ci powiem, kto to jest ta kurwa wielka końska głowa?
Ja chciałem do kasyna dzisiaj jechać, wiesz? Do kasyna chciałem jechać.
A do której kasyno jest otwarte?
Ale to bym ryzykował pieniądze do życia i bym, kurde, jak miał pecha, to bym cienko srał.
Nie, to byłby zły pomysł, ale ja w ogóle myślałem, że jesteś na plusie, jak jesteś jeszcze 800 na...
Nie, ja się cieszę, że wyszłem trochę na prostą, wiesz? Jeszcze ostatni dług za 2 tygodnie spłacam niecałe.
800, nie?
Jestem bez długu. A tak bym, kurwa, cierpiał jeszcze następny miesiąc.
Kurde,
Dobrze się odkułem.
moim zdaniem to lepiej, żebyś teraz przystopował.
Ja na razie chcę pozbierać trochę kasy, tak mieć 10 koła, a potem się będę bawił, wiesz?
O właśnie, o właśnie, elegancko. Ile renty?
Co mówisz?
Ile renty?
Nie rozumiem.
Ile renty?
Ja mam 1300.
1300. I co, opłaty i wszystko jest elegancko.
Ja jak wszystko poopłacam, mam 1000 do życia na miesiąc.
Kurwa, to w Niemczech za 1000 euro to chyba spoko, co? Idzie zrobić dobre zakupy?
Ach, ja mam za darmo śniadanka, za darmo obiady, ja sobie mogę po 700 <laughs> na miesiąc odłożyć.
A do fryzjera kiedy?
O, fryzjer jest. Muszę zrobić, w poniedziałek robię termin i następny poniedziałek będę fryzjerowany.
A to ten fryzjer to jest, zważywszy na to, że...
To tak charytatywnie, taka baba fryzjerka robi charytatywnie.
A to tak dla każdego? Nawet dla osób z ulicy? Czy jak to jest?
Nie, to tylko dla biednych ludzi. A ja udaję biednego.
Kurde.
<laughs>
Nie wiem, czy pamiętasz, ty jesteś sigma. Pamiętasz, jak ci mówiłem, co to jest sigma? Mogę ci przypomnieć.
No.
Sigma to
Kurde, ten kaszel jeszcze mnie wkurwia. Mam takie cukiereczki od kaszlu.
w slangu. W takim slangu.
Zaraz sobie cukiereczko od kaszlu.
W slangu młodzieżowym. A co to jest? Cukiereczki?
Taki eukaliptus.
A to ja takie lubiłem, takie cukiereczki. One były takie właśnie, że niby dobre na gardło i smakowały i się często je dawało dzieciakom.
No, to takie od kaszlu, nie?
Ja za gówniaka dostawałem to od rodziców, to było spoko. Ja to wiesz co, jak mnie gardło boli, to biorę ten, Cholinex, taki do ssania. Takie jakby coś a la cukierek, nie? Nie wiem, czy kojarzysz. To mi mega pomagało zawsze. A tak to napierdaczam herbatki z cytryną.
Co ja już tych różnych środków nabrałem, kurde, antybiotyki, wszystko, nic nie pomogło, znaczy trochę pomogło, ale nie do końca.
Mm.
By trzeba było rzucić palenie, wiesz?
A to nie takie łatwe, nie?
Nie.
Lekarka powiedziała, będę palił, to się tego nigdy nie pozbędę.
To jest właśnie to. A słyszałem, że ja cię podobno ośmieszam w internecie?
Że co?
Że ja cię ośmieszam w internecie.
No gadał mi jeden, że ty mnie śmieszasz.
No i jak uważasz? Bo jesteś w internecie, czujesz się ośmieszony? No i nie uzyskałem odpowiedzi. <laughs>
To po Angelice, co się włączali, to jeden tam gadał.
No tak, tylko że jak jesteś w internecie, boli cię to?
Co? A, ja to olewam.
Popularność na Ome TV mam wrażenie, że ci służy, bo każdy cię wtedy zna. Jo? Ja nie wiem, kurwa. O co to kurwa chodzi? Ej, serio, jak z nim gadałem na WhatsAppie, to tak samo. On nagle ma taką blokadę. Zablokowany jest. Ja nie wiem, o co w tym chodzi. On normalnie ma od razu blokadę.
Tych samych. Siema Andrzej, kurwa. No elo, co tam Andrzej?
Nie ma kurwa.
Zaraz mi jump. Ty, myślałem, że zaraz mi jumpscare wypierdoli.
Co?
Czemu masz napis Siema Andrzej?
Musisz końską